Swoich widzów. X Raksenik Trąba powietrzna i E podłoga S. Nie znam ludzi, więc chyba wychodzi na to, że poznam.
Siema, z tej strony Kwiatek, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, w jaki sposób
Już podgłośniam. No, wrócił Kwiatek i kamerka, gdzie jest niesynchronizowana z głosem. Ma to sens.
YouTuberzy żebrają o hajs na swoich własnych streamach.
To nie o mnie? Ej, to nie o mnie film? Za głośno, dobra, przyciszę. To nie o mnie?
Siema, z tej strony Kwiatek, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, w jaki sposób YouTuberzy
Materiał w tle pochodzi ze streama. To nie mogłeś tych 12 minut nagrać jakby kolejnych. Przepraszam, ale mi się tak dziwnie ogląda gameplay z Minecrafta, gdzie widzę taką niesynchronizowany głos z kamerką. To naprawdę jest bardzo proste. Nawet nie wiem, Kwiatek, czy jesteś, pewnie cię nie ma. Ale już dużo lepsze jest robienie czegoś takiego. Patrz, se tak, wchodzisz se tak, nie? Masz tutaj creative, nie? Widzisz creative, nie? Włączasz sobie tutaj spektatora, nie? Scrollem sobie zwalniasz, nie? Lekko przyspieszasz, nie? I po prostu widok w dół.
No albo bez kamerki graj.
No dlatego o tym mówię, ale już nawet coś takiego, ja coś takiego robię, uważam, że to jest nawet spoko. Co chwilę się krajobraz zmienia. No, mniej więcej. Wracamy.
żebrają o hajs na swoich własnych streamach.
To chyba o mnie.
Ale jeszcze jako, że jesteśmy na początku, proszę was teraz o zostawienie łapki w górę. Obiecałem, że jeżeli
Nie robię tego, bo to nie ja nie czuję tego. No, nie mógłbyś nagrać gameplayu innego bez... Mówię, ta kamerka, gdzie widzisz, że poruszasz ustami, ale nie słyszysz tego. Jest to mega, mega bym powiedział, lekko dziwne. Mega lekko dziwne. Taki dyskomfort to sprawia.
pobijecie mój rekord łapek w górę pod postem na społeczności, to zrobię salto, także teraz w tym momencie je widzicie.
O, byłem tutaj! Z Chopem. Nawet jakieś zdjęcia stąd mam. To jest w tym, w Gdańsku chyba. O. Czekaj, niech Chopi wróci, potwierdzi, to jest to. Gdynia. A może to Gdynia była? Czekaj, ja skarpety stąd mam nawet. O, właśnie takie. Pokazywałaś chyba kiedyś. No. Chopi! Chopi! To chyba Hangar 646 w Warszawie. Wychodzi na to, że Gdynia.
Dotrzymałem swojego słowa, a jak tutaj będzie 1000 łapek, to robię
No. To Jump City w Gdańsku też jest. A to my w Gdańsku byliśmy w takim razie, w Jump City, dokładnie. W Gdyni też jest Jump City?
kolejne, tylko teraz na ziemi. Także zostawiajcie i wyczekujcie. Ale dobra, przejdźmy do materiału. Pewnie znowu się zastanawiacie, Boże, na co ten Kwiatek tym razem będzie marudził. Chodzi tu mianowicie o te top donaty wszystkie, na których możemy znaleźć
Anasecik.
Na streamach absolutnie chyba każdej osoby, która gra na anarchii i streamuje z niej. Jest to coś, co istnieje już od dłuższego czasu, ale tak naprawdę tym tematem zainteresowałem się od Dekestera, który podesłał mi ten temat na Discordzie, któremu jestem za to bardzo wdzięczny, bo sam też nagrał materiał o tym i w jakiejś części tam będę od niego czerpał. Link oczywiście do niego macie w opisie. Jak wy też macie jakieś tematy, to oczywiście możecie do mnie pisać na Discordzie, mam DM otwarte, także spoko. Ogólnie top donate, jak każdy wie, to jest taka forma wynagrodzenia dla osoby, która wyśle na streamie najwięcej hajsu. Czasami jest to jakiś set, innym razem mieczyk, albo po
U mnie są bloki. U mnie są bloki w podzięce.
prostu hajs na serwerze.
No i codzienne live.
Działa to po prostu jak najzwyklejsza licytacja. YouTuberzy, którzy to robią, to przede wszystkim Tromba, S, ale tak naprawdę, jak już mówiłem, większość to robi. Jest to coś podobnego do tego tematu, który poruszałem już jakiś czas temu, a mianowicie tego całego kopania piasku na TikToku, gdzie ludzie żebrają o gifty tylko po to, żeby móc kopać i kopać. Tylko że problem jest taki, że tam każdy wie, że nic nie ma do wygrania, po prostu chcą wkurzyć tego streamera, wkurzyć poprzez wysłanie hajsu, by the way, mega kara. Ale tam zazwyczaj kwoty idą w złotówki, bo te różyczki są bardzo tanie, zazwyczaj nikt nic więcej nie wysyła. Wiadomo, zdarzają się jakieś pojedyncze osoby, ale jest to bardzo rzadkie. Także szkodliwość tego nie jest aż taka wysoka. Natomiast jeżeli mowa o top donatach, to ludzie tam trafiają właśnie skuszeni tą wizją tego, że mogą coś dostać i muszą wysłać jak najwięcej hajsu, żeby pobić tą pierwszą osobę, czy nawet znaleźć się w top
Co ty tam żresz? Ja też chcę.
5 hours later.
Jakieś chińskie chipsy.
3, żeby dostać jakąkolwiek nagrodę, bo inaczej ich cała kasa przepadnie. Bo załóżmy, dajecie sobie dwie dyszki donate'a dla streamera i myślicie, dobra, mam spokojną topkę.
Okej.
Tylko potem widzicie, że jakiś Maciek 2012 wrzuca 30 zł i spadacie na drugie miejsce. Myślicie sobie, o kurde, dobra, nie no, jeszcze dostanę nagrodę za top 2. I wtedy wbija kolejna osoba, ona wpłaca 40 zł. Jesteście już top 3, wasze nagrody coraz gorsze są. Więc pomyślicie sobie, no dobra, już straciłem 20 zł i tak, to wrzucę kolejne 40, żeby już mieć pewność, że ich przebiję. No i 6 dych, kurde, no przecież to jest taki pewniak, już mnie nikt nie przebije. Lecz te osoby myślą tak samo jak ty i one też wrzucą te 4 dychy lub 3 tylko po to, żeby cię pobić, bo nie
Dobra, jestem ciekaw, jaka będzie konkluzja, bo to, co tutaj chłopak opowiada, Kwiatek, nie wydaje się jakkolwiek złe, no mniej więcej tak działają licytacje przecież. Dokładnie na tym samym schemacie.
chcą stracić już swojej kasy, którą wrzucili, i jest to taka nieskończona pętla. Jest to nieporównywalnie gorsze od licytacji, ponieważ na licytacji, jeżeli nie wygracie, to dostajecie swoją kasę z powrotem, albo
Ale jeżeli zasady są jasne, no coś na zasadzie top donator u mnie miesiąca na przykład, no tak samo działa. Top donator miesiąca dostaje na przykład jakąś budowlę swojego imienia, rzecz symboliczna. Ale to nie jest tak, że ja to sprzedaję, po prostu jest to symboliczne odwdzięczenie się.
Więc tu nie ma nic złego.
Bo po prostu nie musicie płacić, a tutaj czegoś takiego nie ma.
Chyba.
Oczywiście streamerzy będą się bronić, że no przecież to jest po prostu forma wsparcia mojego streama. Tak, to ciekawe, czemu po prostu nie mogą mieć donate'ów i nie dawać za to żadnych nagród. Albo dawać po prostu losowej osobie. Czy może uznajemy, że po prostu
Już nie wywierałem presji na widzach, nie oszukujmy się młodszych. Tego nie wiem. Przynajmniej tego tutaj nie wyłapałem albo nie padło. Tylko tak jak mówię, taka narracja była, że trzeba tutaj powiedzmy walczyć o siebie. O to miejsce, więc... Może jeszcze to nie padło, albo ja tego nie wyłapałem. Bo jeżeli presja, to słabo.
Po prostu tu się nie da siedzieć.
Da się.
Nie.
osoba, która wysłała więcej kasy, jest większym widzem, a ci biedniejsi to po prostu mają ich w dupie. Przecież tu chodzi o wsparcie, a nie o nagrody, co nie? W takim razie nie powinno być różnicy. Przecież i tak by cię wsparli. Nie robią tego dla itemów, co nie? Ale jeszcze do tego zaraz przejdziemy. Jest też druga kategoria, czyli na przykład ostatnie donaty, ponieważ na te top donaty macie jakiś tam określony czas, między którym osoba wysyłająca najwięcej hajsu dostanie ten przedmiot. I tutaj są właśnie te ostatnie donaty. Zazwyczaj są za to mniejsze nagrody. Chodzi w tym o to, że osoba, która ostatnia przed końcem licznika wyśle gotówkę, dostaje go. Jest to tak bardzo po to, żeby jeszcze troszkę tam przyfarmić kaskę tak przez te ostatnie 2 minutki, bo ludzie będą chcieli
Co minutę gadają, że topka jest... Topka jak za darmo, łatwo wygrać. No nie, no dobra, takie coś wtedy faktycznie jest średnie. Ja raczej u siebie namawiam do niewpłacania. Nawet pod koniec podcastu powiedziałem taką prośbę, że chciałbym, żeby daily się skończyło już.
wrzucić i się pokusić, że o, może wrzucę donate za 3 złote na sam koniec i akurat uda mi się to zdobyć. Ale no przecież oni chcą po prostu wesprzeć streamera biednego, bo on jest taki biedniutki, on nie, no przecież gdyby nie to donate, to by musiał iść do pracy. Większość tych streamów wygląda w ten sposób. Dobra widzowie, bo powoli kończy się czas na konkurs Top Donate, gdzie możecie wygrać anarchicznego seta do 19 godziny. Aktualnie topka jest bardzo nisko, także wrzucajcie donaty, ponieważ możecie tak taniutko wygrać, widzowie, totalnie się opłaca. Wysyłajcie kaskę, wysyłajcie. Nie rozumiem, wy chcecie te giveawaye, ale jak ja robię, to już nie wpłacacie mi kasy, jakby o co chodzi wam? Przecież to jest tylko parę złotych. Chyba tylko głupi by nie
Doceniam odwzorowanie, ale najlepiej na zasadzie prawa cytatu byłoby wrzucić oryginalny materiał. Bo ciężko mi sobie to wyobrazić. Nawet nie wiem, czy tutaj nie ma jakiejś hiperboli w tej kwestii. Albo jeżeli do końca. No chyba, że będzie.
skorzystał. Oczywiście wiecie, ja tak sobie tylko żartuję. To jest dobrowolne przecież. Nikt przecież nie zmusza, żebyście wpłacali kasę, bo jakby to normalne, że niektórzy są pizdami i nie wpłacą. Boją się, ale ja nie podpuszczam, ja nie podpuszczam. I w ogóle tu pojawia się śmieszny aspekt, a mianowicie to, że na większości serwerów odsprzedawanie itemków na serwerach trzecich jest zabronione. Ogólnie sprzedaż itemków za prawdziwą kasę jest niedozwolona. Chyba najlepszym przykładem jest ta nieszczęsna anarchia.gg, Gdzie możemy jasno przeczytać w ich regulaminie, że zabrania się wzbogacania kosztem serwera, w tym sprzedaży lub kupna kont oraz przedmiotów za prawdziwą walutę. No chyba że przeinaczą ten fakt, że to jest tylko licytacja, a nie sprzedaż. Tylko że streamerzy sami bardzo walczą z tym określeniem, że jest to licytacja. To jakby to nazwać? Serwery starają się walczyć z tymi setkami serwerów, które powstają na Discordzie, na których możecie odsprzedać swoje itemy, albo możecie kupić od nich. Jest tego absolutne multum i wiadomo, że jest to serwerom nie na rękę, ponieważ tracą one na tym bardzo dużo pieniędzy, które mogliby zarobić ze swojego item shopu, a tak po prostu to zarabiają jacyś ludzie pośredni.
No ładniejszy domek niż mój, cholera, no.
Tylko tu pojawia się jedna kwestia, ponieważ czym innym jest top donate, jak nie sprzedażą itemów, sorry, licytacją. Ano po prostu to, że jednych lubią, a drugich nie, ponieważ z tych streamerów mają reklamę i na nich można przymknąć oko, a jeżeli chodzi o serwery trzecie, to oni ich nie lubią i z nimi akurat chcą walczyć. Oczywiście nie mówię tego w formie bronienia tych serwerów Discord, tych wszystkich item shopów, które istnieją, bo tak naprawdę większość z nich to jest scam i uważajcie, nie kupujcie tam lepiej.
Jakie to chipsy? Coś takiego. Gówno jakieś.
I jest to śmieszne, że jedno jest spoko, a drugie jest strasznie złe i w ogóle to jest w ogóle tragedia. Przecież kasy na tym tracą. Ej, dobra, bo teraz wpadłem na jakiś mega mocny pomysł, a mianowicie te wszystkie serwery Discord, które resellują itemki na Anarchii, Rapach czy innych serwerach, powinny po prostu zrobić sprzedaż w ramach licytacji, gdzie tylko jedna osoba może licytować i zrobić cenę wywoławczą na poziomie ich normalnej ceny. I czy w ten sposób obejdą regulamin? No przecież wtedy nie sprzedają itemków, oni je licytują. Co prawda tylko jedna osoba może je licytować, no ale to trudno. Przecież to tylko forma wsparcia serwera, żeby mógł dalej funkcjonować. W dodatku najlepsze jest to, że bardzo często po wysłania swojego donata podskakuje czas, który jest potrzebny do zamknięcia tego giveawaya. Także jeżeli sobie myślicie, że wbijecie top donate w ostatniej minucie wysyłając 70 zł, to niestety, ale nie zrobicie tego, ponieważ nagle podskoczy czas, aby inni mieli czas na reakcję i móc wrzucić 50 zł, które jeszcze bardziej podbiją czas i przebiją ciebie.
Tak działają wszystkie licytacje.
I to, co w ogóle mnie rozbawiło najbardziej, to jest reakcja Trąby na materiał, który wyszedł, w którym pisze takie głupoty, że ja dawno czegoś takiego nie widziałem. A nie, sorry, jest jeszcze Felek. Film jest zwykłym zniesławieniem. Mocno, mocno się zaczyna.
Pozywamy.
Po raz kolejny mamy tutaj pieprzenie o jakichś zasadach prawnych, które absolutnie nie mają żadnego pokrycia z rzeczywistością, ponieważ zniesławienie to jest kłamanie na kogoś temat, a w podanym materiale absolutnie nie ma żadnego kłamania, jest tylko mówienie suchych faktów, jak na przykład to, że za top donate dostaje się przedmiot. Nie wiem, to jest oszczerstwo? Pierwsza rzecz jest taka, każdy twórca może wynagrodzić osobę, która go wsparła. Ej, uwaga, to jest taki komunikat dla wszystkich streamerów, którzy to robią. Nie wiem, czy wiecie, ale można to też robić bez top donate'ów. Co? Nie, nie, nie. Co? Ej, nie wierzę. What the fuck? Serio tak się da? Nie, nie, nie. Co ten kwiatek gada? Co ten kwiatek gada? Nikt nie zmusza do wysłania donate'a, a mówienie, że jak ktoś wyśle po czasie, to nic nie dostaje, zawsze jest dodawany do brania udziału w kolejnej topce. Mega zajebiście.
Jeżeli wysłaliście 5 zł tylko po to, żeby wygrać tą nagrodę dla ostatniej osoby, która wyśle donata, to nie martwcie się, bo przecież to przechodzi do następnego konkursu i może tam wygracie top donata, już będziecie mieli 5 zł do przodu względem innych. Zajebiście. Dalej mamy klasyczne pieprzenie o tym, że on przecież ma dużo argumentów, ale nie będzie tracił czasu na takich hipokrytów, co im się nie udało, bo przecież mamy tutaj do czynienia z wielkim influencerem, no i co taki Dekester ma tylko 5000 wyświetleń pod filmem. Ja też za tam pierdolę, mam 10 koła. To mnie w ogóle słucha, w ogóle ja nie powinienem mieć zdania. Tylko Trąba powinien mieć, bo przecież to jest wielki streamer na burzliwe czasy. Tak w ogóle to nie licytacja, tylko nagradzanie
Czekaj, ile ten Trąba ma? Trąba powietrzna plus. To jest jakiś duży youtuber? Bo zgaduję, że ten plus to jest jakiś poboczny kanał, tak? Trąba powietrzna. 168 tysięcy subów.
To ja
Spory, wcale nie taki mały youtuber. Nawet spory. Myślałem, że dużo jakiś mniejszy.
osoby, która cię wsparła nawet za 3 złote. Licytacja. Publiczna sprzedaż ruchomości lub nieruchomości, w której nabywcą zostaje ten, kto oferuje najwyższą cenę. Nie wiem jak wy, coś mi przypomina ta definicja, ale nie jestem sobie w stanie przypomnieć co. I tak w ogóle to przecież nikt nie zmusza, no chyba że pan Trąba jest bardzo smutny, bo nikt nie wysyła kasy i trzeba przedłużyć. Już pominę to, że Trąba groził mu usunięciem filmu za użycie fragmentów z jego streamów, które były publiczne. Także gratulacje, życzę powodzenia. Ale pewnie i tak się znajdzie ktoś, kto będzie mówił, że Kwiatek, ty przesadzasz, tak się w ogóle nie dzieje. Otóż wbiłem na losowego streama z anarchii i przez dosłownie 10 minut udało mi się złapać to.
Widzowie, jak coś, jeden donate dodaje, widzowie, tylko 10 sekund.
To dzieciak jakiś jest. Okej.
Co nie? Widzowie, jeden donate dodaje 10 sekund. Nie, nie 10, 1 złoty daje 10, a sam donate od trójki. Więc widzowie, jak coś, jeden donate dodaje około 27 sekund, widzowie. Coś takiego. Za trójeczkę można wygrać Elkę, także widzowie, zapraszam. Donate są jak coś od trójki. Widzowie, jak coś, 2,5 minutki do końca.
To nie on akurat. Aha, dobra. <laughs> Dobra, myślałem, że to jest ten Trąba.
Przypominam wam cały czas, widzowie, że macie seta za 9 zł i ostatni donate za trójkę, widzowie, wygrywa elytrę.
To nie on, okej, okej.
Za 3 zł, nie za
Ten dzieciak ma 17 lat. Zazdroszczę, też chciałbym być 17-letnim dzieckiem.
5 jak coś. Polecam, widzowie, po frisecika i elytrę, nie? Polecam, widzowie, po frisecika i elytrę otopki jak coś. Widzowie, półtorej minutki, serio, zapraszam. Jak nie chcecie, widzowie, seta, wysyłacie 3 zł, to jest, widzowie, tylko trójeczka, to jest 1/3 paczki chipsów. 3
O Boże. <laughs> Kurde, gorzej niż LJ.
zł, widzę, w tych czasach to jest nic, nie? A możecie mieć za to
No widzowie, widzowie, może wyślecie mi, co? Podbijemy troszeczkę cel. Wyślijcie mi 5 zł, to 1/3 tylko kebaba, pewnie jecie co drugi dzień. Będziecie zdrowsi, wyślijcie mi tu 5 zł może.
Elkę. Także widzowie, zapraszam do wysłania trójeczki po elytrę na ostatnim donajcie. A jak ktoś nie chce, widzowie, walczyć w laście, bo to nie jest pewne tak naprawdę, czy wygracie lasta, to widzowie macie seta za dziewiątkę, to jest mega darmowy set. Minuta do końca, widzowie.
Za dziewiątkę, mega darmowy. <laughs>
Jak coś, elytrę można za trójeczkę wygrać, także zapraszam. Widzowie, elytra za trójkę, zapraszam. I secik za dziewiątkę.
Jezu.
Jest
Ale mam wrażenie, że ten ziom tak ze strachem patrzy na ten licznik odliczania i tak uuu, o cholera, o cholera, trzeba wpłacić, o Jezu, mnie dużo zostało, proszę, nie, nie.
lasta, to widzowie macie seta za dziewiątkę, to jest mega darmowy set. Minuta do końca, widzowie, jak coś, elytrę można za trójeczkę wygrać, także zapraszam.
<laughs>
Widzowie, elytra za trójkę, zapraszam. I secik za dziewiątkę, jest widzę serio topeczkę do wygrania.
5 zł to na trzecie kebaba, gdzie jest za 15?
Widzowie, zobaczcie, jak mało dodaje jeden donate, jak coś.
Chyba na stacji benzynowej.
Widzowie, jak coś, zostało pół minuty. Nikt nie wysyła donate'a, widzowie, serio. Można wygrać, widzowie, Elkę za trzy.
Ja pierdzielę, nie wierzę, ty dobre.
Jest widzę serio topeczkę do wygrania. Widzowie, zobaczcie, jak mało dodaje jeden donate, jak coś. Widzowie, jak coś, zostało pół minuty
Ty pazerna świnio.
Nie chcę, wywalaj mi z tym.
Rozyczka 4 zł 65 groszy.
Nie chcę pieniędzy. Zabieraj to stąd.
Namówiłeś.
Nie chciałem, do widzenia, nie chcę żadnych pieniędzy od was.
do wygrania. Widzowie, zobaczcie, jak mało dodaje jeden donate, jak coś. Widzowie, jak coś, zostało pół minuty. Nikt nie wysyła donate'a, widzowie, serio. Można
Nie, nie wierzę. <laughs> Dobry gość jest.
wygrać, widzowie, Elkę za 3 złote, widzowie, naprawdę zapraszam. Eleczka tylko i Crazy Oliwka w to. Chłopaki, naprawdę, bo uważajcie na czas, bo to by było po czasie, gdyby nie ten ziomek jeden, nie? Widzowie, minutkę do
Ty pazerna świnio.
Nie chcę donate'ów!
Graf Gay. 4 zł 65 groszy.
To jest 10 minut wszystko jak coś, jak nie mniej.
Spoko, bierz moją kasę. Narastający księżyc między pierwszą kwadrą a pełnią narastający półksiężyc pierwsza kwadra księżyca ostatnia kwadra księżyca narastający półksiężyc narastający księżyc między pierwszą kwadrą a pełnią zanikający księżyc między pełnią a ostatnią kwadrą zanikający półksiężyc narastający księżyc między pierwszą kwadrą a pełnią narastający półksiężyc.
Albo miałeś farta, albo to tak naprawdę dobrze wygląda. Nie chcę, dziękuję. Podziękuję, więcej nie chcę, dobrze? Dziękuję, nie trzeba.
końca, serio, wysyłacie trójkę i macie elytrę.
I tak naprawdę główny powód, dlaczego się o to przypieprzam, ponieważ najwięcej z osób, które się na to nabiera, to są właśnie młode osoby. I sprawa, dla której głównie poruszam w ogóle ten cały temat, jest to, że bardzo często w tych wszystkich konkursach biorą udział najzwyklej dzieci. Nie wiem, czy Trąbas jest w stanie sobie to pojąć w tej głowie, że większość osób oglądających streamy z anarchii nie
Czemu kwiatek taki żółty? Bo lubi kremówki. Czy wy wiecie, że on lubił kremówki?
ma 18 lat na przykład. To może być crazy, to może być mocny take, ale uważam, że może nie mieć 18 lat większość. Hot take, hot take. No chyba że wyciągnie argument z analityką YouTube'a, no to wtedy już wszystko pogrzebane. I wiecie, ja też byłem głupi, ja też potrafiłem wysyłać kasę na streamerów jako donate. Prawda, wtedy nie było za bardzo żadnych nagród i szczerze powiem, to były najgorzej wydane 300 chyba mojego życia.
Nie, nieprawda, na pewno lubisz kremówki.
Już wolałbym je wyjebać. Też potrafiłem wysyłać kasę na streamerów jako donate.
Czekaj, na co? Ale brzydko.
Prawda, wtedy nie było za bardzo żadnych nagród i szczerze powiem, wysyłać kasę najgorzej
Ty pazerna świnio.
Janusz Korwin-Mikke królem.
Ale nie chcę żadnych pieniędzy, w dupę sobie wsadźcie, naprawdę, nie chcę tych pieniędzy.
4 zł 65 groszy. Dlaczego zmuszasz widzów do wysyłania donata?
Ja chcę, żeby daily się skończyło.
Serio, ja do końca roku nie chciałbym donate'ów zostawać, bo ja to wszystko z Tipply muszę wypłacić, a weź potem to opodatkuj.
Wydane 300 chyba mojego życia. Już wolałbym je wyjebać w błoto. Nie wiem, czy widzieliście te wszystkie TikToki, które powstają na przykład o ludziach, którzy wysyłają hajs do takich ogromnych streamerów i wygląda to mniej więcej na zasadzie: mój ulubiony streamer ma teraz live'a, wrzucę mu donate'a. Pozdrowisz mnie 50 zł.
Nie wiem, czy znajdę, <laughs> ale kiedyś widziałem tego typu parodię gdzieś. Tylko pozwólcie, wejdę sobie w zapisane. Gdzieś to było, ale to było gdzieś daleko chyba i to na Instagramie. Topi, kojarzysz, nie? Przestańcie!
Fauntum. 4 zł 65 groszy.
Srauntum, kurna.
Najgorzej wydane 5 zł mojego życia.
No właśnie, a ja ich nie chcę. Wpłać na chore dzieci, one to docenią. A ja przepierdzielę na piwo i frytki. Najprawdopodobniej. Czekaj, ja to znajdę. Już jestem bliski. Albo bardzo daleki. O, już prawie mam, już na... <laughs> Co by to wyszło? Już prawie mam, już <laughs> niedaleko. To nie to, to nie to. O, to też nie to. Ale, o, to na pewno też nie to. O, to też nie to. Za to, no dalej nie mam. Mhm. Może włączę?
Dobra, zobaczę, co odpowie. Dzięki, Janek 2010 za 50 zł. Pozdro. Jest, jest, powiedział mój nick, powiedział mój nick. Wyślę mu kolejną stówkę, może zostaniemy kolegami. Czekam na anarchiczny set. Yo, dzięki, Janek, za kolejne 100 zł.
O, tu Hitler.
Stary, skąd ty masz tyle kasy? To ja jestem, to ja jestem. Dobra, teraz to już na pewno wygram. Chociaż nie, czekajcie. Adam 2012, 300 zł.
Co? Co? Nie, tych.
Nie, jestem na drugim miejscu, Boże, co ja teraz zrobię? Dobrze, także tym akcentem myślę, że możemy zakończyć ten materiał.
Kurno, no nie znajdę tego gówna.
Napiszcie w komentarzach, co wy uważacie
Przestań! Nie chcę pieniędzy! Niech youtuberzy biorą ze mnie przykład. Niech pieniądze są głupie. Ja serio, ja już do końca nie chcę żadnych pieniędzy. Do końca streamowania.
Adamix.
Do tego roku przynajmniej.
28 zł 90 groszy.
Proszę.
Przekonałeś mnie.
Ja naprawdę bardzo ładnie proszę. Ale tak ślicznie. Nienawidzę cię, Tidzimi, a ja cię kocham i chciałbym mieć z tobą dzieci. Nie kończysz filmu? A nie skończyliśmy go?
na ten temat. Ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku i siema.
Skończyliśmy. <laughs> Do zobaczenia wkrótce. O, Joseph Fritzl. Puszczałem Czopowej dokument, bo nie słyszała tej historii. No tej 12 zł. Jutro dodamy. Niestety. No, buźka. Do jutra. Pewnie jutro robimy clickbaitowy patrol. Wyśpijcie się i nie chcę więcej donate'ów.